Siemano, z tej strony Mr. Jack, to jest kolejny odcinek Netherowych Przygód Minecraft Survival, ze mną jest.
Najpierw się witaj ja, Iza.
I to jest część czwarta nagrywana przeze mnie.
Najpierw się nie, mówi najpierw tak. Witajcie drodzy widzowie, z tej strony Iza, a ze mną jest Mr. Jack i później...
Jack, i to ja miałem się witać i już poprawiam mikrofon i broń mnie, bo mnie zjedzą.
Tak, ale...
O, spoko.
Jest skrzynia. Już mam różdżkę kolejną.
Dobra, wróciłem, musiałem tylko poprzestawiać troszeczkę opcji już.
Fajnie, te różdżki te. Ej, masz, trzymaj różdżki. On ma dużo różdżki. I on ma wszystkie zbroje dla koni. To jest niesprawiedliwe.
Tak, diamentową, złotą i żelazną.
Ja mam dwie złote.
Masz dwie złote, aha, tak, bo mi się już nie mieściły. No, a w tym odcinku troszeczkę podekspimy i co będziemy robić?
I nic, dalej szukamy jakichś skrzynek, bo ja muszę mieć diamentowe.
No dobra, jak tam chcesz.
To nie ma. Tum, tum, tum.
Dobra, musimy stąd wyjść. Jakoś ogarnąć coś.
Czekam, muszę zjeść stejka.
O, to jest... A chodźmy tu w prawo. Ej, Sandra, tu byłaś?
Iza.
No, przestań mnie mylić.
Nie mylę ciebie, tylko sam się mylisz. Czekaj, bo ja biegnę do kwarcu, gdzie jest szkielet.
Ej, chodź tu, chodź tu. O, szkielet jest, to go zabij. Tu nas chyba jeszcze nie było.
Co?
Tu gdzie jestem? Ale nie tu, w drugą stronę.
Byliśmy tu.
Chodź. Tam jest taka, nie ta, o właśnie, w sumie ta.
Gdzie? Pokaż tutaj? Tutaj? A tam gdzie lawa, tak?
Co? No właśnie tam chyba nie byliśmy.
Ja idę, bo ja...
A ja ogarnę, co jest tu. A, tu jest jakieś wyjście.
No.
O nie, tu nie byliśmy. Tu nie.
Blaze, po lewej.
A, okej. <gasps> Okay. Już myślałem, że to szkielet, a to jakiś taki coś.
Idź mi stąd. Odpaliłeś mnie. A! Dobra, mam różdżkę.
Idę naprzód.
Nie ma. Chodź tędy. Gówno to jest.
Dobra, to idziemy... Gdzie? Ja bym poszedł tu w lewo, bo ja tu jeszcze nie byłem, a ja nagrywam, to ładnie pokażę.
Szukać.
Tu nic nie ma. W sumie.
O, jest coś.
Co?
Jest coś, ale drogę tylko. O, witaj!
Cześć.
O, przecież tutaj dziurę to jest.
Dobra, chodź przejdziemy po tym dircie, o... nie tym. O tym, co jest tu taki mostek dirtowy.
Dżum, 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 dżum.
I możemy tu czegoś poszukać, bo to jest ogólnie forteca, a tamto to jest takie coś.
Tutaj chyba nie byliśmy, czy byliśmy? Nie,
tu byliśmy chyba wszędzie.
Skrzynki.
Skrzynka.
I tutaj w jednej skrzynce chyba zostawiłeś ten. To czy coś.
Tak, zostawiłem dirta i piaskowiec. <laughs> Także jak chcesz to wziąć, to możesz sobie wziąć. Ja tu jestem taki, wiesz... Taki ten, no.
Taki oddawacz wszystkiego.
Dobra, to byliśmy.
Tu zostały sobie.
Nie ogarniam już, gdzie może być coś fajnego.
No. O, coś mam.
to Możemy wrócić, tylko ciekawe jak my nie mamy nic zapisane.
Czekaj, wiesz co? Tylko pilnuj czasu, jakbyś mógł.
Słyszałem coś.
O, jesteśmy.
O, Widziałem go.
Tutaj.
Chodź, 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 chodź. Gdzie on jest? Co to jest?
To ja wykopałam! A ty gdzie on jest? Gdzie on?
Spoko, ale nie, ja go gdzieś słyszę, tylko nie wiem, gdzie on jest.
Ale kogo?
No, Blaze'a.
Naprawdę? Ja mam tak na maksa ściszonego, że... Ściszonego.
A moja skrzynka? O, tu się! I tu jest szkielet! No! Ja to znalazłem. Kurde.
Ja ci Idź mi stąd!
Myślałem, że wypadnie ten.
Nie bij mojego kolegę.
Ej, szkoda, że ze szkieleta nic nie wypadło.
Tylko kości. Co mnie zakopujesz, ty krowo?
Ja ci zakopuję?
Tak.
Ja? Jakbym mógł. Cześć. Nie mogę wyjść. Nie no, ale naprawdę, no.
No. Pilnować czasu trzeba.
O, właśnie. O której my zaczęliśmy?
Mnie się pytasz o twój odcinek.
być na zmianę przecież. A!
A, dobra, ja sobie zobaczę. Kurde, ile ich się tu namnożyło.
Namnożyło. Rozmnożyły się rzeczywiście.
No, fajnie by się rozmnażało blazy pszenicą.
<laughs> Tak! Jasne!
O, chodź, idziemy w górę.
Pszenicą.
O, kostka magmy. Cześć. Oj. No, nie pchaj mi się pod...
Boże.
<gasps> To jest ten szkielet. Chodź, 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 chodź. No nie, on jest taki irytujący.
To jest takie wkurzające, one rzadko są i nic nie dają.
Właśnie. Ciekawe, czy jest spawner tych.
Chyba powinien być.
Ja mam dirta. Dirta. Dirt. Dirt.
Szukam coś tutaj, próbuję się skopać.
Dirt. Lubię mówić dirt. O, kostka magmy, chodź. Chodź, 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 chodź.
Może znajdziemy jakąś drugą twierdzę.
Nie no, wiesz, fajnie by było. Czekajcie, zobaczę, ile trwa odcinek.
Jezu, to tu jest wielki...
Oj, oj. Dobra. Odcinek trwa około 10 minut. No 11 już, czyli...
No.
No, dobra, spoko. Słyszałem tego. Ale wiesz co, może... Szkoda, że nie ma jeszcze Rei's Minimap. Zaznaczylibyśmy sobie tu i moglibyśmy sobie iść do normalnego świata, gdzie byłoby normalnie. O, gdzie nie byłoby tych... Kurde, dwa.
O, ktoś zauważył.
Dwa. Dobra. Ponieważ ja mam łuk, to będę nas bronił. A ty łap te Jaspiry.
Co ona?
Jest! Trafiłem!
A to ty! Ja tak się zastanawiam, kto to był, a to ty.
Trafiłem! Trafiłem! Ty, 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 ty. I chyba ten Jaspir się spalił. Z tego, co widzę. No. Albo nie wypadł. Nie, wypadł, bo się achievement pokazał. Chodź do papy, p, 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 p. A ja mam jakieś Jaspiry? Nie, nie mam. Cześć, Sandra.
Iza.
No, czekajcie, zobaczę, czy się nagrywa. Nagrywa się.
I kolejny odcinek u mnie.
Wiem. No kurde, więcej nie było.
Chwyci się na powtarzankę.
Shit.
Jebut, co mnie trafiasz?
A, poleciał?
Aha.
Chyba trafiłem.
O ty, skubajcie.
Podum. Jest, trafiłem.
Czekaj, idę do niego.
Tylko gdzie? Jest! Uhu. Miksturka regeneracji czeka.
Dum, dum. Dwa gasy, dobra, pobiję.
Dobra.
Chodź tu.
Lecisz, lecisz, lecisz.
Czekaj.
Padum.
Dum, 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 dum.
Padum. Jest! Padł. Leć pod tego.
Jaspira. Trzeba poczekać, aż on bliżej podejdzie.
Ale ja chcę go tym razem zabić, a nie, że...
A, dobra, nie dam rady. Ginie. Ej, a to masz tego? Łuzę gasta?
Tak.
To daj, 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 ja będę je miał. Żeby więcej miejsca było. Dwie. To co odwalamy? Żeby było ciekawie, mamy 2 minuty.
Nie wiem. Jak 2 minuty.
No, 2 minuty już zostały, nagrywa się około 15. Także spoko.
15, no to może skończmy.
No, przy 15 będę kończył. To możemy jeszcze oblecieć do... Aha, nie mam żarła.
Oblecieć.
No, nie oblecieć, tylko obejść dookoła. To.
Ja idę tutaj w plecy.
To ładnie wygląda, to mogę tylko przebiec. Biegnę. Albo wiem, gdzie mogę pójść. Gdzie to było? Lawa? Chyba tu, nie?
Chcesz się utopić?
Nie. Pamiętasz, gdzie były te spawnery?
Tak.
Gdzieś w prawo teraz. Szkielet! Yeah.
Mój! To
Zabij go, zabij go. No nie! Znowu.
znowu! Gdzie one w ogóle się tak respią najczęściej?
No tu się respią, nie? Tylko... A, tu były spawnery. Tylko najgorsze jest to, że po prostu bardzo rzadko wypada głowa. Znaczy częściej niż normalnie, ale ogólnie rzadko. Aha, to nie było tu. <laughs> Dobra, nieważne.
Tutaj, jak zdobędziesz głowę, daj mi jedno.
No to w ostatnim odcinku...
Blaze, jeszcze!
O! Są! Cześć. Cześć, ziomki. Jeden mój.
Idź stąd.
Dobra, wziąłem więcej.
Skąd one się wzięły? Jasne, jasne.
Dobra, to ja myślę, że... O, zabijemy jeszcze tego.
Jeszcze! O, nie mam żarcia.
Cześć, ziomku. Spadaj. Ha, ty latasz.
Jezu! Jezu! Jezu!
Bardzo mądrze, mądrze, mądrze. Dobra, ja myślę, że w tym tutaj miejscu zakończymy odcinek.
Chodź, fajnie.
<clears throat> A więc <laughs> kontynuujcie.
Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. My się z wami żegnamy. Pa, pa.
Na razie i cześć. Pa, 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 pa.
Pa.